Manko Ganter, jesteśmy w pierwszym odcineczku z ProLife'a V2. Jest ze mną Mr. Bax.
Witam.
Mordeczki, w tym odcineczku pokażę wam serwerek, jak to wygląda, jak to szmyga. Bo miałem już przed nagrywać, ale wolałem jeszcze na autko uzbierać i kupić. A dzisiaj odkupuję sobie autko od tego pana Mr. Boxa za 3,5 tysiąca. Dziękuję bardzo i go bardzo serdecznie pozdrawiam.
Tak, tak.
Jak po tą odcineczkę zostawicie 20 łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek z ProLife'a V2. Mordeczki, kupiłem od Mr. Boxa Periala ID 1100, troszeczkę dość wysokie, ale w przyszłości może wejdę na plus. Ja go utrzymam dłużej.
No, możliwe.
Bo miałem Mubina 450 i sprzedałem go za 6K i troszeczkę żałuję, bo bym go zatrzymał i bym, nie wiem, za rok, za 2 lata jakby serwer utrzymał, bym sprzedał drożej.
Musisz do...
Ale trudno, hajs przejebałem na mandatach. I kupujemy od Mr. Baxa tego. Tak, ja to mam ogólnie L1. Porobione sobie L1. L1 mam zrobione. Mam wylatane już, może aż powiem. Kupię od niego. Kupuję.
Proszę bardzo.
To moje pierwsze kupowanie auta. Od kogoś. Bo zawsze sprzedawałem komuś.
No, no. Jest pierwsza chwila. No i poszło.
Dobra, jest, poszło. Mimo że zostało 300 euro, ale spokojnie. Na pewno tego barana nie zostawię sobie, bo to go porobię.
<clears throat>
Chcę go zrobić full FT, jak się uda, ale nie teraz. Bo teraz pewno się, że zbiera 32K na Tahomę. Co to? O ja Rusek jakiś.
Jakiś gościu. Jakiś bind... Nie, nie Rusek, tylko po prostu bindy ma, nie?
Dobra, idziemy się zatankować w ogóle.
Tak, tak, bo to jest świeże auto.
No, dokładnie. Mordeczki, to Polifie troszeczkę tak samo w sumie jest, wygląda tak samo, idealnie tak samo. Położyłem może ile mam wylatane już w ogóle L1. Wylatane. Mam godzinę 30. Brakuje mi jeszcze 6 godzin 30 minut.
O! Ja mam godzinę 27.
Mego powrotu wracam na YouTube. Serdecznie dziękuję. Z jakiegoś odcinka Santori. Santori też będą pojawiać się spokojnie odcineczki. Też spokojnie też będą wlatywały, trochę tu, trochę tu będę zarabiał. Ale na pewno będę chciał tu bardziej się skupić na ProLife'ie, żeby troszeczkę hajs zarobić sobie na Autko. Zaprosiłem w ogóle gościa sobie tutaj przed w ogóle na spontanie to wyszło. Mr. Bucksa zaprosiłem.
W ogóle właśnie, przy okazji mogę się zareklamować, jak coś to ja autami handluję, więc jak ktoś chce auto jakieś zakupić, to można pisać do mnie i ja sprzedam autko jakieś w dobrej cenie.
No możesz spokojnie. Dokładnie. Mordeczki. Zrobimy tak. Jak w tym pierwszym odcinku dobijecie 20 łapek w górę albo więcej, jak dacie radę, to rozdam wam na 7 dni premium.
O.
Napiszcie po prostu. Wiem, kilka razy był odcinek, że rozdam, ale później zapominałem, ale po tym odcinku postaram się zapamiętać. W tym odcinku trochę pojeździmy, poopowiadać, co tu się w ogóle pozmieniało. Ale od razu mówię, jak napiszcie, ja właśnie później wylosuję tylko jedną osobę, co wygra premium na 7 dni. Napiszcie hashtag premium, przyślę wam serduszko i was wylosuję, kto wygra premium na 7 dni na ProLife'ie. Tutaj pozmieniało w sumie nic. Praktycznie jest 1 do 1. Jedynie się podrożały ceny. Dobrze mówię, Mr. Bucks? Tak, chyba
Że ceny podrożały?
tak, w samochodach.
Znaczy możliwe tak, ale wiesz co, mi się wydaje, że to się po jakimś czasie trochę ustatkuje i tak wiesz, teraz jest takie boom i będą te ceny bardziej stabilne, mi się wydaje, niedługo, nie?
Dokładnie. Bo jest taki może odcinek informacyjny o serwerze, nie chcę nigdzie pracować. Proszę, chciałem troszeczkę opowiedzieć o tym serwerze. Już niedługo komisje słyszałem startują. Niedługo.
Tak, ja aplikuję, staram się dostać do komisji, nie? Żeby mieć swój.
Można kiedyś się złożyć na komisję.
No, no, no.
Bo, no.
Fajnie by było.
To się już długo gadania w temacie. W sumie tu nic pozmieniało się, tylko po prostu jak prawo jazdy, jakie prawo jazdy jest długie jak cholera. Na B się robi prawie pół godziny i żeby przejechać przez całe miasto. Co to jeszcze mogę wam powiedzieć? Prace jak prace, są takie same jak były, jak są H1, L1, H2, L2, autobusy, cysterny, co tam jeszcze jest?
Sweepery, autobusy, śmieciarki, nurek jest, jest rafineria jeszcze.
Supery, no, śmieciarki, a i ryby chyba, rybaki.
No, ryby, tak, ryby, jest rafineria, jest, tak to mówiłeś.
Czekaj, co jeszcze jest? A, jeszcze są oczywiście te wszystkie z urzędu, nie? To czy Straż Miejska, mechanik i tak dalej.
No tak. Właśnie powiedziałem. Ja właśnie nie chcę na tunera iść, o dziwo.
No.
Nie chcę po prostu tunera mieć. Ja chcę być na plusze, ja chcę być mechanikiem.
O.
Może odcinek wleci jakiś może podejmę odcinek sam na mechanikę, jak naprawię auta. Tylko muszę porobić sobie 5, bo ja chcę Forcarson mieć mechanika.
No.
To potrzebuję chyba 5 RP, jakoś tak. Tylko muszę i postać w kościele parę minut. Drigi.
No.
No. Czy tam jeszcze? Stacja wszystko tak jak masz w ogóle podział na mapie. Wszędzie tak samo. Giełda chyba w tym samym miejscu jak była, jak te pereniale, sroty same.
Tak, tak.
A ciekawości. Można się przejechać, zobaczyć, tam w ogóle mnie nie było jeszcze.
Znaczy wiesz co, jeśli chodzi o giełdy, to coś, gdzie już coś stoi, to w Los Santos, ta giełda do 10K, tam stoją rzeczy. Tak to na giełdzie w SF tylko jedno auto stoi, jak dzisiaj patrzyłem, bo to wiesz, bo to są te giełdy, które mają te przedziały z kasą, co nie,
A to ja wiem, tak ja wiem.
więc najwięcej aut teraz będzie na tej giełdzie tej najtańszej w LS, bo tam jak już...
No tam, to gdzie masz te pereniale, mobiny i te resztę itd.
Jak, ta no, Sadler.
W ogóle tam pojadę, dawno mnie nie było tam w sumie.
Możesz pojechać, no.
I sorry, bo właśnie, przepraszam, że to jest taki długi odcinek, 20 minut, bo montażysta trochę za długo nagrałem. Ale postaram się teraz robić krótsze odcinki, bo praktycznie kto ogląda w 20 minut odcinek z MTA w sumie. Dobra, po prostu widzimy się tam na miejscu. Dojeżdżamy się do tę giełdę. Ja się poinformuję, bo trochę to się pozmieniało. Znaczy, żeby to był pierwszy odcinek, to może nie wiecie. Ogólnie osoby wiedzą, że dodali na kod, że jak kupujecie pojazdy, to musi...
A tak było, wiesz, na poprzedniej edycji.
Człowieku, nie pamiętam.
Ale tak było ogólnie, że ten kod się wpisywał.
O.
No.
Kurde, o Jezu, te czasy, ja to pamiętam, jak przyjeżdżałem. Sprzedawałem swoje auta.
Masz tu pojazdy.
Ja wiem, moje czasy, to wiesz o tym? Moje czasy, jak przyjeżdżałem, sprzedawałem Perniala, Winczka, albo inne rzeczy.
No ja też pamiętam, też tu selałem.
Siemanko, Ganter. Siemano.
O, rozpoznał cię jakiś widz. Patrz.
Nagrywam. Kopa lat. <laughs> Nagrywam odcinek. Foksiarz to ta... Nie gadasz, że to on. Mój kumpel jest.
Kojarzysz go?
No. Pozdro, pozdrawiam cię, Foksiarz. Będziesz na odcinku. Jakieś nagrywałem się odcinek chyba. Nie pamiętam. Co napiszę? Serperas?
4000 euro, ja jakbym kupił taniej.
Dobra, na przykład ciekawe się, na przykład, kto chce być pozdrowiony? Kto chce być pozdrowiony na odcinku?
Czekaj, teraz to wszyscy się pooddalali. Chociaż dobra, może widział. Może poczekaj, może poprzejeżdżaj, może jakieś sceny fajne będą. No czy to Moonbeamy to w sumie tyle samo.
No wiadomo, że to, znaczy, bo ID się nie dziwię, nie? Ale może kupię się od gracza na ID, wiesz? Mumbina. Żeby stał jak doniczka.
A właśnie, a ile ma ID? No właśnie. Ile ma? A, poniżej 1000.
No. Ja chcę. Koba i...
O, Koba chce, no.
No. O Jezu, ten mechanik, pamiętam, ja tu miałem jakiegoś mechanika.
No, tu był spoko mechanik, dużo ludzi było zawsze.
No.
Czekaj, ja mam L1 zrobione i mam na nim wylatane z jakieś 2 godziny, ale ja odpuszczam, bo w inny sposób zarobku idę.
No jaki? Handlarz.
Tak, handluję sobie.
No ja też bym chciał, ale ja nie mam takiego wprawy, że wpisywać te kody. To jest najgorsze.
No ja mi się udaje.
Tutaj macie mordeczku urządek był w sumie. W sumie tak samo wygląda, widzowie. Tylko po prostu to jest po prostu jako powiedzmy sezon drugi PyLife'a. I ciekawy jestem, czy się to utrzyma. I bardzo bym chciał, że to się utrzyma.
No ja też, spoko się tu gra.
A najgorsze, że oglądam wam widzowie newsa. Chłop kupił premium. A nie, premium i golda kupił. Nie wiem, to jest śmieszne dla mnie, a to jest dla mnie głupota wydawania hajsu. Chłop kupił na 3 lata.
Serio?
Tak. Ja pytam, ile wyjebałeś? Koło 6 stówek, 7? Czy cię by nie pogięło? No mówię, ja pierdolę. Jak można kupować sobie...
Nie, ale to nie ma...
No.
Fajne są takie domy, jak masz podjazdy jakieś, parkingi.
No właśnie.
Czekaj, to było w którym? To było w Blueberry? Gdzieś tutaj, a to nie było... A to nie sprawdź do tego drugiego miasta.
Blueberry i palony skryt jest wolna, to jest przyczepka na bank.
Do tego po prawej dawaj właśnie miasta. Tam są chyba te domy właśnie możliwe, ale no tam jest...
No.
No ale sprawdź na wszelki wypadek, może ta.
Ale jak nie, to po prostu przyczepkę będę mieszkał chwilowo. Ale nie chcę przyczepki, człowieku.
No ta, to lipne jest.
Ale tu na bank też przyczepka jest. Czy ja tędy wyjadę? Tak, wyjadę. Bo tu niby jest chata wolna, ale... O ja pierdolę, serio? W tym domkach?
Co jest wolne?
Tutaj jest niby.
O ku... A, to lipne, lipne.
Aha, gdzie jest parking w ogóle? Z drugiej strony. Ale może być chwilowo. Ciekawe ile kosztuje opłacenie tego domku.
Z ciekawości jestem. Z ciekawości jestem, ile to kosztuje. Opłacenie. Mi się to w ogóle opłaca. Wynaj. 30 euro za dzień. Nie, no nie opłaca, tu nikt nie mieszka. Jedna osoba tu mieszka, ale dobra. Dobra mordy, to na tyle. Myślałem, że mi się uda kupić domek. Ale powiedziałem, co powiedziałem. Opowiadałem trochę, co było, co było. To jest w ogóle 1 na 1, tylko po prostu ceny się zwiększyły w samochodach. Bo pamiętam, że Imperial kosztował na starym pilku 1000 euro? Jakoś tak. Jak pamiętam. A to wiadomo, to jest na starcie to po prostu kupione jest po prostu na ID. To wiadomo, że to jest droższe.
No.
Ale naprawdę, chciałbym, że ten serwer się utrzyma. Postaram się w drugim odcinku nagrać wylosować osobę i myślę, że może się uda właśnie może robię egzamin na L2, jak mi się uda. Zobaczymy, czy wy się na kolejnym odcinku, czy coś wykombinuję. No to dziękuję za oglądanie. Widzimy się dopiero we wtorek jakoś, w następnym tygodniu. Jeszcze raz mówię, odcineczki wlatują dwa odcinki raz w tygodniu. Znaczy tylko teraz sobotę, bo nie miałem czasu nagrać, ale widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Pax.
Narka.
Dziękuję za wystąpienie na odcinku.
Nie ma problemu.
Oto, dziękuję za oglądanie. Dajcie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję. Do kluczyka, do kluczyka. Oto. Nała!